Witajcie moi drodzy, detektyw Michał Sokołowski. Jako że Sławomir Mentzen robi objazdówkę po Polsce, reklamując się jako piwo z Mentzenem. Oczywiście ja tutaj nie będę nagrywał postu piwo z detektywem. Chodzi mi o zupełnie inne kwestie. Generalnie chciałbym dzisiaj opowiedzieć o kwestii usługi na pozyskanie materiału D N A do badania na okoliczność potwierdzenia lub zaprzeczenia ojcostwa. Nie wiem, czy wiecie, ale podobno aż jeden na dziesięć ojców nie, nie wychowuje, znaczy może <laughs> inaczej, wychowuje nie swoje dziecko. Można powiedzieć, że na podstawie badań zebranych przez laboratoria genetyczne prawie dwadzieścia procent badań wyników testów zaprzecza, że ojciec, rzekomy ojciec jest ojcem tego dziecka. Czyli dwadzieścia procent badań jest negatywnych, niepotwierdzających ojcostwa. No i co się z tym wiąże? Generalnie wiążą się z tym takie sprawy jak płacenie alimentów, łożenie na to dziecko, wychowywanie tego dziecka. Yy, oczywiście, jeżeli kochacie to dziecko i was to nie interesuje, to nie ma, nie ma sprawy, ale jeżeli na przykład doszło do tego, że dziecko mieszka gdzieś daleko w Polsce, czy nawet w świecie bez was, a wy musicie płacić alimenty, a nie jesteście ojcem tego dziecka, no to sprawa już jest bardzo przykra co najmniej, tak? Naraża was na koszty i tak dalej. Bo jeżeli zaakceptowaliście to dziecko, nawet prawnie włączyliście do rodziny, no to co innego, to nie ma problemu, wiecie i tak dalej. Ale gorzej jest nie wiedzieć. No i co? Nic, powiecie nic prostszego, tak? Idziecie do sądu, jakby udowadniacie, że nie jesteście biologicznym ojcem tego dziecka, że tak pięknie, wszystko ładnie, sąd nakazuje, czy samo dziecko, czy matka dziecka zgadza się, żeby taką tam próbką, jak w przypadku testu powiedzmy na COVID, pobrać wymaz, zabezpieczyć go w sterylnej, w sterylnej próbce, bo takie właśnie próbki mniej więcej dostarcza laboratorium, laboratoria genetyczne nam dostarczają, żebyśmy mogli pobrać materiał D N A. Niestety nie jest to wszystko takie proste, ponieważ no, kto wynajmuje detektywa w takiej kwestii? Wtedy właśnie, kiedy matka, dziecko yy, nie chce poddać się takiemu, takiej próbie. Matka nie chce poddać dziecko takiemu próbie, a sąd jakby nie wymusza tej kwestii, bo na jakimś tam etapie to już, że tak powiem, sprawa jest zamknięta. Ale czasami nawet dla własnej wiedzy chcecie to wiedzieć, a dziecko, dziecka nie widujecie, nie jesteście w stanie pobrać tego materiału genetycznego, matka nie dopuszcza was do tego dziecka. Nie chcecie przecież tego dziecka gonić na ulicy, szarpać, wyszarpywać włosów i tak dalej. Więc wynajmujecie detektywów. No i tak, i detektywi niestety mają podobnie. To nie jest też tak, że nam ktoś się dobrowolnie podda badaniu, e, otworzy usta i będziemy mogli taką próbką pobrać, powiedzmy, materiał genetyczny. Wygląda to w ten sposób, że musimy cierpliwie obserwować takiego figuranta, taką osobę, której chcemy pobrać materiał genetyczny w jej naturalnym środowisku, czyli na przykład jak chodzi do pracy, chodzi do domu, bo to wiadomo, w zależności od tego, ile dziecko ma, ma lat, może być małe, może być powiedzmy nastolatkiem, może być już dorosłym człowiekiem, a ty nadal płacisz alimenty i nie wiesz, czy to jest twoje dziecko. No i wówczas co? Musimy spokojnie tak naprawdę odczekać, żeby w sposób legalny pobrać ten materiał genetyczny. A co to znaczy legalny? No nie możemy na przykład, tak jak wielu klientom się wydaje, że no właśnie to jest dla nas też czasami irytujące, że dzwoni klient i mówi, no to takie proste, podejdziecie na ulicę i co? I co, wyrwiemy włosy? Po pierwsze trzeba, czy obetniemy te włosy? Po pierwsze obciąć nie można, bo laboratorium wymaga, takie, takie badanie wymaga włos z cebulką. Nie możemy też szarpać osoby, nie możemy jej nagabywać, nie możemy naruszać miru domowego, nie możemy jej łapać, związywać, wyciągać śliny, nie wiem, wyciągać wymazów z ucha i tak dalej. Po prostu możemy grzecznie odczekać moment, w którym będziemy mogli ten materiał genetyczny pobrać. Czyli na przykład, nie wiem, jeżeli osoba pali, wyrzuca niedopałek, z tego ściągnie materiał genetyczny. Jeżeli właśnie gdzieś w lokalu pije piwo, możemy tą szklankę zabrać do badania. Jeżeli na siłowni pije z butelki, możemy tą butelkę wziąć, ale też musimy bardzo uważać, żeby na przykład jeżeli osoba wrzuci tą butelkę do ogólnodostępnego kosza, gdzie jest trzydzieści czterdzieści butelek, żeby wykluczyć błąd, że wzięliśmy butelkę niewłaściwej osoby, bo znowu będzie bałagan. Możemy pobrać oczywiście <laughs> niestety nie z nowej, a z użytej z prezerwatywy, czyli takie trochę niesmaczne sprawy, bo wiadomo, ginekolog jest przyzwyczajony, ale no ja tutaj akurat nie mam tutaj przyjemności w takich sprawach, no ale próbujemy. Możemy pobrać to z bielizny zużytej, z gumy wyplutej do żucia i tak dalej. Ale wszystko w sposób taki spokojny, naturalny, bez nękania kogoś, bez porywania, bez łapania za rękę nawet. No bo nie wolno naruszać cielesności, nie wolno naruszać wolności, godności osobistej i tak dalej.
Wobec tego pamiętajcie, że właśnie mówiąc, że to takie proste, no to ja was zapytam, czemu sami tego nie zrobicie, czemu sami nie pobierzecie materiału genetycznego? No bo nie jest to takie proste. I generalnie też już potem wchodzę w, w kwestię wyceny usługi detektywistycznej i czasu jej realizacji. Bo niestety nie będziemy robić za jedną tam opłatę, za wykupione godziny, czy za wykupioną, wykupioną ryczałtową usługę zero-jedynkowo. Pamiętajmy, usługa detektywistyczna, tak samo jak usługa prawnicza, nie jest usługą na efekt, czyli jak usługa, dajmy na to, kafelkarza, który musi wykafelkować tą łazienkę, wtedy jest efekt wykonania usługi. My wykonujemy pracę, jeżeli jeździmy za osobą, szukamy tej osoby, ale, że tak powiem, żadne okoliczności nie pozwolą nam pobrać materiału genetycznego, to my też pracujemy, pobieramy za to wynagrodzenie. Nie możecie powiedzieć, że my nic nie robimy. To nie jest kwestia tego, że wypłacicie wynagrodzenie wtedy, kiedy dostarczymy wam próbkę. Ja tak mogę robić, jeżeli miałbym brata, tak? Wtedy jeżdżę tak długo, pomagam własnemu bratu, bo to jest moja rodzina, jeżdżę do skutku. Niestety usługa detektywistyczna jest normalną usługą. Czyli jeżeli zapłacicie tyle za czas pracy, za miejsce pracy, za środki do tej pracy, czyli na przykład koszty pracy, paliwo i tak dalej, to w takim okresie, w takiej czasoprzestrzeni i tyle środków zużyjemy, tyle paliwa, za ile klient zapłaci. I niestety tak to wygląda. Wolimy to powtarzać setki razy, żeby nie dochodziło do nieporozumień między i konfliktów między nami a klientami. Natomiast przypominam cały czas, wszystko legalnie. Każda usługa detektywistyczna, a również materiał genetyczny trzeba pobierać legalnie. Nie wyrywać, nie szarpać i zrobić, pobrać ten materiał taki, który będzie przydatny i będzie nadawał się do badania. Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia w następnym poście, w którym powiem właśnie o zakresie usługi detektywistycznej, czasie pracy i tak dalej. Cześć.